Kamyk.
Śliczny.
Patrz, jaki ładny kamyk. Umyję w wodzie. Wow, butelka.
Co tam? Ze skarbem w środku? Czy pusta?
Nie. Pusta.
Pusta. Rzucamy, nie?
To jest mój...
Pyk.
Tu jest jeszcze!
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w scenerii rzecznej. Jesteśmy nad rzeką Bóbr. Jest ze mną dzisiaj Jasiu. Cześć.
Dzień dobry.
Dzisiaj troszkę o Szprotawie, o lotnisku w Wiechlicach, które miało strategiczne znaczenie podczas II wojny światowej. No i przy takiej pięknej pogodzie jesiennej, listopadowej zapraszam Was do oglądania. Cześć. Tutaj mamy piękną rzekę. Tam w oddali jazy. Możliwe, że służą jako prądnica, mała elektrownia i sieć kanałów miejskich. Mosty. Wygląda to naprawdę super. Fajne urozmaicenie. A tam dalej jest park. W tym parku jest stanowisko archeologiczne, jest grodzisko jeszcze za czasów Bolesława Chrobrego. Więc bardzo, bardzo stary temat.
Pan Domeczek, Armenia.
Przy starej bramie miejskiej mamy schowane stare pomniki. Już byłem tutaj wcześniej, ale zobaczcie.
Mogę wkleić sobie
Hełm raczej niemiecki. Charakterystyczne liście dębu. No jest rok 1914, 1918. Najprawdopodobniej ku czci żołnierzy niemieckiej walczących podczas wojny.
O, biorę. To nasze jeszcze dobre.
No i teraz znajdujemy się przy samolocie. To jest jakby pamiątką 40. rocznicy zwycięstwa nad faszyzmem. Odsłonięty w 1985 roku. A można przynajmniej pooglądać szczegóły, wszystkie nity samolotu. Fajnie. Kurczę, wszystkie elementy nitowane. Wszystko w nitach. Każdy element blachy połączony nitem.
Fajny. A tam brzydko zrobili. Proszę tak.
Jeden ze schronów w mieście. A jeszcze niedawno można było wejść na górę. U góry są kominy wentylacyjne. Do niedawna była tutaj dyskoteka. Też o nazwie Bunkier. Jeszcze zobaczymy, czy da radę dojść z drugiej strony, żeby zobaczyć wejście. U góry mamy kominy wentylacyjne. Cały nasyp jakieś 50-70 metrów długi, około 30-40 metrów szeroki. Służył pewnie do schronienia w razie ataku w czasach zimnej wojny. A tutaj obok mamy, nie wiem, prefabrykowane elementy tunelu. Nie mam pojęcia, skąd to jest wyciągnięte. Zobaczcie to.
Co masz ciekawego?
Taki wkręt. Weszłem na białą górkę.
Mhm.
Tu. Patrzcie, gdzieś chyba na cofnąłem się. Tak, takie wystaje, biorę, wysypuje się i to wkręt.
Tak, to jest kawałek prętu zbrojeniowego. Wiesz?
No,
Rozkruszonego z betonu.
był wybuchonego tego betonu, bo pręty były takie do umocnienia.
Tak, żeby beton był mocniejszy, tak?
Tak jak na bunkrach.
To jest żelbetowa konstrukcja. Wbudowane drzwi pancerne.
Ja się boję, nie pukaj.
Kawał stali. Jest to najprawdopodobniej tylne wyjście ewakuacyjne. A w czasach jak to była dyskoteka, było tutaj miejsce z zapleczem. Kolejne zachodnie wejście. Co ty znalazłeś? Co to jest?
Podkowa.
No co ty? To będziesz miał szczęście.
Ale patrzcie, takie coś. To tak jeszcze leżało.
Super.
To nie ukryć.
<laughs> Mamy porosyjskie koszary. Tam było kino. Wszystko ładne z czerwonej cegły. To jest przekształcony budynek na szkołę. Kiedyś tam był plac do ćwiczeń. Mamy basztę z zachodnim murem obronnym. I to z XIV wieku. Co ciekawe. Tutaj pod basztą znajdowało się nawet miejsce na amunicję i przypuszczalnie tunel, który łączył stanowiska obronne.
No i Szprotawa, mamy piękny ratusz w centrum miasta. Dwie wieże i piękną rzeźbę w drewnie. Naprawdę piękna robota. I dwóch panów, Chrobrego i Ottona III. Jest to upamiętnienie ich spotkania w Iławie. Naprawdę super robota. Piękna rzeźba. No i polecam to piękne miasto. Jasiu zbiera piórka, a my idziemy teraz zobaczyć stary...
Jeszcze mam zbieram piórka i mam smutek.
Tak, a my idziemy teraz zobaczyć stary kościół ewangelicki.
No.
Raczej ruiny kościoła ewangelickiego, który jest tam. Jesteśmy na miejscu, gdzie kiedyś stał zamek piastowski z przełomu XIII-XIV wieku. A teraz obecnie ruiny kościoła poewangelickiego w stylu barokowo-klasycystycznym. Dawna pozostawiony sam sobie, ale teraz jest pod opieką konserwatora, jest zabezpieczony i no po prostu chcą go zrobić do takiego stanu, aby można było wejść i zwiedzić na przykład wnętrze. Już nie da się tam uratować, żeby powstał jakiś dach, jakieś zadaszenie, ale chcą zabezpieczyć na tyle, aby nic nikomu na głowę nie spadło podczas zwiedzania. No i super. Jedziemy dalej.